Skoro po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce nie było żadnej poważnej politycznej siły, która chciałaby zmieniać granice na wschodzie, to dlaczego Putin i znaczna część rosyjskiego społeczeństwa wciąż patrzą na Warszawę jak na imperium w kolejce po cudze ziemię? Czy oni naprawdę uważają, że Polacy posiadają imperialny gen, czy też ich działania świadczą o tym, że słabo znają Polskę? W tym odcinku pokazujemy, dlaczego Rosji opowieść o imperialnej Polsce jest potrzebna, nawet jeśli mało ma wspólnego z rzeczywistością. Dzień dobry, dzień dobry, Kuba Błaszczykowski, czytam Państwa komentarze, czytam. Bartek Gajos, Ernest Wyciszkiewicz, Polihistor dwa zero. Chcemy zacząć scenką, proszę Państwa, scenką z Kremla z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Cóż, wiemy przecież, że te ziemie wchodziły w skład Rzeczypospolitej, a potem poprosiły o przyłączenie do Carstwa Moskiewskiego. Dopiero później, po rewolucji październikowej, zaczęły powstawać wszelkie twory quasi-państwowe. Władza radziecka stworzyła radziecką Ukrainę, to powszechnie znany fakt. Wcześniej żadna Ukraina w historii ludzkości nie istniała.
No więc właśnie, Erneście, mamy przewodniczącego Sądu Najwyższego Wasylija Zorkina, który przychodzi do Putina z mapą z siedemnastego wieku sporządzoną dla dworu Ludwika czternastego, gdzie w zasadzie Putin dostrzega tylko Rzeczpospolitą i Carstwo Moskiewskie, Carstwo Rosyjskie. I chyba jeśli popatrzymy dzisiaj na tę wiwisekcję i to, w jaki sposób Rosjanie patrzą na Polskę i te wszystkie propozycje skierowane do Polski dotyczące ewentualnego jakiegoś podziału Ukrainy, no to wychodziłoby na to, że oni cały czas żyją tymi, no powiedziałbym, kliszami z przeszłości, bo po osiemdziesiątym dziewiątym roku w zasadzie w Polsce nie było żadnej poważnej siły politycznej, która by zmierzała do rewizji granic.
Nie wierzą nam. Uważają, że to wszystko jest ściema, że nie może być tak, że państwo, które ma jakiś potencjał, jest, jest trochę większe od swoich sąsiadów, nie ma ochoty, żeby ich pożreć albo mieć nad nimi kontrolę. To też, wiesz, kiedy patrzy na mapy z minionych wieków Putin i widzi dużą Rzeczpospolitą i obok carskiej Rosji, no to myśli sobie, że no to tak, to, to był ten stan naturalny, prawda? Który został jakoś zaburzony, jakaś, jakaś anomalia nastąpiła, że międzynarodowy plankton w postaci małych państw wydobył się z tej, z tego obszaru, udaje, że ma jakąś sprawczość. To jest niezrozumienie jakby ostatnich trzystu lat rozwoju w ogóle społeczności międzynarodowej i próba jakby cofnięcia zegara, prawda? I myślę, że to mówi nam wiele o pewnych mapach mentalnych, jakie są na Kremlu, no nie? I one nie są, nie wzięły się znikąd, one mają długie tradycje, mają korzenie, lepiej wiesz ode mnie, bo jesteś historykiem, ale po prostu to jest taki, to jest ten efekt psychologii, efekt potwierdzenia, no nie? To znaczy, że szukasz wszędzie tych symboli, które dowiodą tobie samemu, że twoje przekonania są prawdziwe. No więc sięgamy po mapę z siedemnastego wieku i bach, miałem rację.
<laughs> No to jest, to jest rzeczywiście, znaczy to jest oczywiście gratka dla historyków, gdyby ta cała opowieść nie przekładała się na tą straszną rzeczywistość, którą mamy dzisiaj w, kon- w kontekście wojny rosyjsko-ukraińskiej. Ale wiesz, bo ja się tak trochę zastanawiałem, o czym piszę w swojej książce, Historia, która zabija, mała autoreklama, bo ja się tak zastanawiałem, no bo Po osiemdziesiątym dziewiątym roku rzeczywiście nie było poważnych sił politycznych w Polsce tego rodzaju, a jednak Rosjanie cały czas odgrywają tę samą starą płytę. No i czy to, jak to oceniać? To znaczy, czy to nie świadczy jednak o ich dyletantyzmie w jakiś sposób? To znaczy, że oni tak naprawdę Polskę słabo znają, no czy to nie byłby wniosek uprawniony twoim zdaniem? Czy też to ma czysto wewnątrzpolityczne znaczenie? To znaczy, no ja nie odkryję żadnej Ameryki, że Polacy i w ogóle obraz Polaka w, w samej Rosji, w kulturze rosyjskiej, no ale szczególnie teraz w okresie agresji rosyjskiej na Ukrainę, to nie jest obraz pozytywny i Polak, jeśli ma odgrywać jakąś rolę, no to właśnie tego, który tylko czyha, żeby tego niedźwiedzia ukuć tam i tu i zagarnąć jakieś, jakieś ziemię.
Jeśli mówić o prawdziwych interesach lub prawdziwym planie polskich działaczy politycznych wobec ukraińskich regionów, to nikt ich nie ukrywał. Wielokrotnie w ciągu ostatnich kilku lat podawano konkretne przykłady na to, że polscy działacze polityczni, w tym ci u władzy, traktują terytorium Ukrainy jak swoją własność, jak ziemię historycznie i tymczasowo utracone, czy też jako strefę swojego historycznego protektoratu i tak dalej.
Czy też jeszcze widzisz tu gdzieś jakieś inne źródła te, te, tego myślenia, że oni uważają, że my jesteśmy imperialistami?
Konkurencja regionalna, to znaczy patrzysz na Polskę też przez własne okulary i postrzegasz polską aktywność w Unii Europejskiej, polską aktywność w NATO, różnego rodzaju pomysły, które się rodzą w ostatnich latach, jako wyraz tychże aspiracji imperialnych, tylko ubranych w inne ciuchy. I stąd jest ta próba przypisania nam intencji de facto rosyjskich. Ja wierzę, to, że to jest głębokie, to ja mam taki anegdotyczny przykład. Kilkanaście lat temu byłem na konferencji w Petersburgu i podszedł do mnie znany wówczas, już nie będę wymieniał litościwie nazwiska, politechnolog rosyjski, po konferencji wieczorem. Konferencja była dotycząca jakichś współczesnych spraw dotyczących bezpieczeństwa, nie historii. Natomiast on, oczywiście był spór polsko-rosyjski o różne rzeczy, natomiast on potem podszedł do mnie i tak zaczął, zaczął taką tyradę. Zaczął od pytania, czy ty jesteś od Piłsudskiego, czy od Dmowskiego?
Okej.
I, a potem przeszedł do tego, do właśnie do takiego koncepcji, że my, my zawsze, tak samo jak wy, chcieliśmy zarządzać tym obszarem. Każdy miał swoje pomysły, różne. Wy mieliście swoje, mieliśmy swoje. Przegraliście w pewnym momencie, bo byliście słabsi, wasze pomysły nie zostały zrealizowane, ale przyznaj się, przyznaj się teraz przy tym piwie wieczornym, przyznaj się, że wiesz, o czym mówię, no nie? I jakby Po, do, popychał mnie w tą stronę, żebym przyznał jakby, że ten sposób patrzenia na rzeczywistość to jest dokładnie to, to jest prawdą o Polsce i o polskich elitach. Nie kupował każdych, żadnego mojego słowa o tym, że to, te, te rzeczy nie żyją. One żyją wśród historyków, wśród inteligencji, ale jako pewien już trochę archaiczna pozostałość po myśleniu sprzed stu lat. Ważna dla polskiej tożsamości, ale nie kształtująca polityki współczesnej, no nie? Nie uwierzył mi. Uważał, że, że zmyślam, nie jestem, że ściemniam.
Że ściemniasz.
Nie, to zdecydowanie. Wiem, że nie przekonałem go. Więc myślę, że to jest głębokie, wiesz, że to, to jest, jest trochę tym cynizmu i instrumentalizacji politycznej, Ale to jest podlane takim przekonaniem, że jest ten konflikt tożsamościowy, międzynarodowy, regionalny między Polską a Rosją, religijny też przecież, prawda? I to wszystko gdzieś się nakłada na, na współczesne realia i prowadzi ich do wniosku, że Polska jest bardzo ważnym punktem odniesienia. To jest dla, dla nas dziwne, nie? Bo, ale,
Czy ja wiem, czy, czy ja wiem, czy dziwne? No słuchaj, gdzieś widziałem jakieś memy, że Rosja jest jedynym krajem, który świętuje zakończenie polskiej okupacji. Chodzi o czwartego <laughs> listopada, czyli wygnanie polskiego garnizonu z Kremla. I to święto zostało wprowadzone przecież w okresie prezydentury Władimira Putina, więc ja bym powiedział, że akurat Polska i polskość odgrywają paradoksalnie dużą rolę w, w kształtowaniu. To taka jest moja trochę teza.
ale, ale wiesz, jak z tym świętem było? Tam, bo tam są, bo tam są dwie rzeczy.
No wiem, wiem, no bo
No jedna rzecz to jest bliskość jakby rewolucji, prawda, święta rewolucji październikowej i trzeba było szukać czegoś w pobliżu, no nie?
tak.
Więc była jakby ta, ta lista nie była długa, <laughs> więc polskie, polska okupacja Kremla się przydała i tyle. Więc to jest też ciekawe, no nie?
Przepraszam, i tam była jeszcze jedna, wejdę ci w słowo, tam było jeszcze drugi powód moim zdaniem, to znaczy była koincydencja z rewolucją pomarańczową. I Polska wtedy trafiła na czołówki rosyjskich gazet jako ten, jako ten, jako ta postać, że tak powiem, która no właśnie czyha na ukraińskie ziemię, żeby je tylko zagarnąć spod wpływu rosyjskiego.
A, być może, być może, tak.
Ale przerwałem ci.
Nie, to bo dygresja była moja. Czy, wiesz, no o to chodzi, że jesteśmy punktem odniesienia ważnym, no nie?
A, okej.
I często tego nie rozumiemy. My o tym mówiliśmy parę razy w naszych programach, że były takie momenty w ostatnich dwudziestu latach, kiedy prezydent Putin wielokrotnie Polskę przywoływał. Pięć, sześć lat temu cała operacja, która miała przygotować opinię publiczną rosyjską i zagraniczną do tego, że Polska była współodpowiedzialna za wybuch drugiej wojny światowej. Pandemia ją rozbiła wtedy, to było wszystko pięknie jakby rozpisany był scenariusz, więc jakby Polska ma tutaj jakby ogromne miejsce. Nam się często czasami wydaje, że, że to jest pewien paradoks. I to trochę jest paradoks, bo jak sprawdzisz, ile Rosjanie wiedzą o Polsce, to, są, to bardzo mizernie to wygląda i wyglądało wcześniej. Jakby ta wiedza jest, jest bardzo ograniczona, ale gdzieś u elity rosyjskiej Polska odcisnęła swoje piętno, moim zdaniem. I mogą się nie przyznawać w, tego, w rozmowie, ale jak prześledzimy, co my też czasami robimy statystycznie, jak Polska się w jakich momentach pojawia w różnych języku politycznym rosyjskim, to jest nas sporo, prawda? Więc jesteśmy, to jest jakby ważne, żeby wiedzieć, że jesteśmy pewnym punktem odniesienia dla rosyjskich elit putinowskich.
Skoro to o statystyce wspomniałeś, to zachęcam Państwa do zapisu na naszego newslettera. Przygotowujemy trzecią część, link w zapisie i wracamy do odcinka. Ja wiesz co, sobie zapisałem jedną rzecz, to znaczy ten twój dialog z twoim znajomym właśnie w Petersburgu. On jest moim zdaniem częścią odpowiedzi, którą ja trochę w książce formułuję, to znaczy moim zdaniem Rosjanie nie są dyletantami w tym sensie, że oni rozumieją, że rzeczywiście te takie imperialne odruchy w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku w zasadzie nie miały żadnego większego politycznego znaczenia, natomiast oni by chcieli, żeby to znaczenie miały i w tym, w tym sensie będą grały na te środowiska i wyciągały trochę za uszy środowiska, trochę tak na siłę jak ten twój interlokutor chciał z siebie wyciągnąć, że jednak ten gen imperialny jest. To znaczy moim zdaniem doświadczenie rosyjskie, i teraz wchodzę na taki poziom już powiedziałbym strategii rosyjskiej prowadzenia polityki względem Polski, mówi, że oni większości w, w Polsce nigdy nie mieli i mieć raczej nie będą. Większości takiej, że większość, powiedziałbym, populacji popiera Rosję jako taką. Oni zazwyczaj tutaj wygry-, wygrywali, powiedziałbym, bardzo aktywnymi mniejszościami, które były instrumentalizowane, bo to jest ich kwestia, nie wiem, rozbiorów, czyli, czyli magnatów, czy kwestia czterdziestego czwartego, czterdziestego piątego roku. To znaczy, no, nie łudźmy się tak, znaczy komuniści, gdyby poszli do wyborów w normalnym kraju, tak jak to zapisano w ogóle w ustaleniach jałtańskich, że te wybory będą wolne i odbędą się zgodnie z wszystkimi regułami, to komuniści tego by nie wygrali. I w tym sensie dzisiaj, jeśli właśnie Rosjanie starają się grać na te takie, powiedziałbym, marginalne grupy w Polsce, to to jest, to jest ten element, gdzie ja widzę tutaj link. To znaczy ja bym tego nie lekceważył i nie mówił tylko, że a, to jest tylko dyletantyzm rosyjski i oni mówią, że rzeczywiście nie znają Polski, ja się zgadzam z tym, natomiast wydaje mi się, że tu jest jednak pewna myśl strategiczna. Nie wiem, co ty o tym myślisz, chciałem to zderzyć trochę z tobą i z państwem.
Myślę, że mają intencję, aby rozpalić pewne emocje w Polsce i chcieliby to uczynić. Trochę się zderzają ze ścianą, nie rozumiejąc, dlaczego to nie zyskuje takiej popularności. Dlaczego państwo, które takie aspiracje historyczne miało, nie chce wrócić do tego okresu i nie chce znów być od morza do morza. Próbują to robić, natomiast wydaje mi się, że to jednak to jest drugorzędny cel w tej kampanii, to znaczy, że Rosjanin jest tym adresatem przede wszystkim najważniejszym. To znaczy, ja o tym też w książce piszę, że Polska jest wygodna, żeby stworzyć z niej takiego symbolicznego wroga regionalnego. Na poziomie globalnym mamy Stany Zjednoczone wciąż, mimo Trumpa. U S A są wciąż tym punktem odniesienia. W regionie to jest Polska, więc to jest taki też komunikat, który się wysyła do Rosjan, że to, to jest, to jest, to jest nasz odwieczny wróg, prawda?
Mhm.
Podstępny, próbujący gdzieś tutaj mieszać zawsze w regionie, chcący zawładnąć częścią Ukrainy, tylko skrywający to pod jakimś, prawda, pod jakimś fałszywym uśmiechem.
Получение контроля над западными территориями современной Украины, над так называемыми бывшими восточными креслами является такой вожделенной мечтой польских националистов, и это становится уже элементом национальной идеологии, поэтому от этой идеи польское руководство уже а, отказаться не может.
Przejęcie kontroli nad zachodnimi terytoriami dzisiejszej Ukrainy, nad tak zwanymi dawnymi Kresami Wschodnimi, jest według tej narracji upragnionym marzeniem polskich nacjonalistów. Ma to już rzekomo stawać się elementem ideologii narodowej. W związku z tym polskie władze nie mogą się z tej idei wycofać.
Więc ten element jest istotny, aby konsolidować Rosjan. W razie czego, bo gdy dojdzie do konfliktu, wtedy jest potrzebne społeczeństwo, które jest odpowiednio wyrzeźbione, prawda, i, i, i odczuwa niechęć do, do adwersarza. Ale też i tu jest druga rzecz, która mi się wydaje, jest taka psychologicznie ciekawa, no my jesteśmy niewygodni yy, historycznie, prawda?
W jakim sensie?
No trzydziesty dziewiąty, czterdziesty pierwszy, prawda?
A, okej, okej.
Wiesz, no, no jesteśmy wiarygodnym aktorem, który mówi, że byliśmy ofiarą dwóch totalitaryzmów. Sojuszu Hitlera i Stalina, sojuszu nazistów i komunistów.
Mhm.
To jest coś, co im się w pale nie mieści. Wiemy, jak reagują na choćby jakiekolwiek próby zrównania ideologii obu, że to wręcz na tym gruncie, tak się spekuluje, powstała ta cała historyczna kampania Putina, prawda, przed kilkoma laty, aby, aby odwrócić tą logikę, aby to Polskę obciążyć odpowiedzialnością, plus naszych zachodnich partnerów za drugą wojnę światową.
No tak.
Więc to pokazuje, że mają z nami kłopot taki też moralny i próbują swoje grzechy zamazać, czy może tak, złagodzić, wskazując na wydumane lub prawdziwe grzechy polskie, prawda, z przeszłości.
Mhm.
Bo mówią też o Zaolziu, prawda, nie mówiąc o tym, jaka była reakcja współczesnej Polski już na to, co się zdarzyło, no ale wracają do pewnych naszych postępków z przeszłości, aby nas też zrównać, prawda? Wiesz, nie mając jakby za dużo oferty pozytywnej z, z, dla sie, ze swojej strony, no musisz ściągnąć innych w dół, no nie? Znaczy, no tak to działa.
Mhm.
I Polska w tym momencie jest no niewygodna, jak cierń. Nie powiem gdzie, który generalnie, yy, wiesz, no przeszkadza, doskwiera, prawda? I stąd jesteśmy na celowniku i będziemy przez najbliższe lata.
No, ten cierń jest też elementem tego, co chyba nie do końca, myślę, dostrzegamy, szczególnie w Polsce, ale przecież Łukaszenka też miał taką serię wypowiedzi, że przecież Polacy czyhają na Białoruś, to znaczy to nie jest kwestia tylko Rosji, ale i, i samej Białorusi, tylko że Łukaszenka no, mówił o tym, że i Polska chce wejść na Białoruś, zająć Białoruś, ale z drugiej strony mówił, że tylu Białorusinów jest w obwodzie chyba białostockim, on użył słowa obwód, że być może obwód białostocki powinien zostać białoruski. To samo powiedział zresztą o Wilnie, więc tu powiedziałbym, mamy taką trochę schizofrenię, ja trochę mówię to pół żartem, pół serio, ale, ale też warto to dostrzec. Kwestia tego odwiecznego wroga to jest, to jest moim zdaniem element bardzo ciekawy, bo to jest rzeczywiście opowieść, opowieść, podkreślam, opowieść, proszę Państwa, nie historia jako nauka, tylko opowieść o, o przeszłości, która dzisiaj jest serwowana w Rosji właśnie w ten sposób, że rosyjskie państwo stara się przekonać zwykłych Rosjan, że pomiędzy Polakami a Rosjanami była odwieczna wrogość, a skoro wrogość jest odwieczna, ja to bardzo upraszczam w tym momencie, to ona będzie trwać wiecznie, to znaczy tutaj nie ma elementu żadnego, żadnej platformy, powiedziałbym, jakiegokolwiek porozumienia i to jest, no to jest wizja, z którą na przykład ja się, ja się nie zgadzam i historycznie, i politycznie, tak czysto pragmatycznie. Natomiast no to jest wizja w tym sensie przerażająca, że to wszystko, co robi rosyjskie państwo dzisiaj względem Polski, ten cały wizerunek Polski, który jest kształtowany przede wszystkim za pomocą tych historycznych obrazków, to jest niestety przygotowanie mentalne rosyjskiego społeczeństwa odpukać na wypadek, gdyby doszło do jakiejkolwiek wojny i konfliktu pomiędzy Polską a Rosją.
To nieprzypadkowo jesteśmy rusofobem numer jeden, prawda, w, na mapie Europy. My i państwa bałtyckie. Wręcz nas określało w niektórych wypowiedziach, pamiętam, rusofobiczne państwo frontowe. Takie różnego rodzaju sformułowania się, się, się jakby konstruuje, aby pokazać, czy uczynić z jakiegoś konfliktu rzecz nieuniknioną, a jeżeli już wybuchnie, no to pokazać, że to jest jakby naturalna kolej rzeczy, to się musiało zdarzyć, bo Polska od, jako odwieczny adwersarz, my musimy się przed, przed nią bronić. Z pewnością, jeżeli dojdzie do konfliktu rosyjsko-polskiego, to byłoby uzasadniane tym, że się Rosja broni przed nami. Więc to jest, to jest pewien... Nie ma w tym nic nowego, szczerze mówiąc, jak spojrzymy historycznie, to tego rodzaju argumenty były, były używane. Kontekst się trochę zmienia, organizacje międzynarodowe się zmieniają, które są wokół nas, więc w tym sensie jest to czerpanie z, z całej tradycji, bo wiesz, jakby mam podsumować tak trochę, powiedziałbym publicystycznie to wszystko, to jest trochę tak, że wiesz, że Rosja, czy część elit rosyjskich chciała być, chciałaby być Polską, chciałaby być tak, takim jak Polska, no nie? Ale ponieważ nie mogą, nie, nie, nie ma Jakby z czego wyrzeźbić tej Rosji jak Polska, no to chcą z nas zrobić Rosję i przypisać nam pewne intencje, które, które mają u siebie.
Erneście, er... ja już, ja już, ja już widzę falę komentarzy, życzliwych komentarzy od anonimowych użytkowników do twoich słów, którzy będą bardzo życzliwi.
A zapraszam, z przyjemnością zapoznam się z nimi również.
<laughs> Będzie, będzie ich bardzo wiele. Ja w ogóle myślę, że będzie ich bardzo wiele pod tym odcinkiem, bo dostrzegamy, proszę Państwa, pewne aktywności. Za każdym razem, kiedy podnosimy kwestię relacji polsko-ukraińskich, gdzie Rosja może, powiedziałbym, jakoś zakręcić, zakręcić tym kotłem. Dobrze, to więc tutaj stawiamy kropkę, a w czwartek zobaczymy się z Państwem i porozmawiamy o tym, o czym od dłuższego czasu pisało się i mówiło, czyli Rosja przyspiesza proces tworzenia suwerennego internetu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.